Siemanko, z tej stro- strony Venom jeden jeden i tutaj muszę ustawić, żeby się dobrze nagrywało. Okej, to siemano, z tej strony Venom jeden jeden i pewnie się dziwicie, czemu mam takiego skina, bo ja gram na wyrównionych nikach. Okej. Może, no nie, może teraz pójdziemy. Fuck. Na, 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 na. Na... No chodźmy na P V P. Nie jestem koksem. Ja tu nie, nie grałem niedawno. Czarnobyl. Teksas. Idę, idę na Teksas. Podobno tutaj gdzieś była zbrojka. I te inne gówniaki porąbane. Fuk. Jest. Znalazłem. Ale teraz będzie zły etap. Bo tylko to się znajdowało tutaj. A hełm i spodnie i budki zenchantowane. To znaczy... What the f... Okej, to pójdźmy szybko do pociągu. Po... Po budki i po spodenki zenchantowane. A hełm nie będzie zenchantowany. Łe. Ale okej, już się nie przebierajmy, tylko się szybko zapierdzielajmy. Bo jak nie zdążymy, to będzie przerąbane. No zdedną jakieś pierdzielone typy. Okej. Przepraszam, że dawno nie było odcinków. Sprawy, sprawy. Ale to jest dziś przedostatni dzień wakacji. Tak. Ja się uczę w nowej szkole. Nie będę mówił gdzie. Ale się będę... <clears throat> Bo tam się uczy... No, tak. Tam się uczy taka Iza. I... Też fuk. I też tacy inni. Taki Sewek. Szybko zgarniajmy te itki. A on tepaj się, tepaj się. Jest! No, to teraz musimy zapierdzielać do Biedronki po danonki. <coughs> Żartuję, teraz po hełma. Superman. What the fuck? Jak ktoś ogląda z was Kondzia, to bardzo pozdrawiam. Ko ja, ja bardzo lubię tego youtubera, ale on nie ma skina. O fuck.
Nikt mnie nie goni. Na szczęście, ale się, ale się robi poranek. To ja szyb, szybko pobiegnę, tam pobiegnę, pobiegnę. Szybko, szybko, zapierdzielaj Indiana Jonesie, Indiana Jones biegnie. Dobra. Mm, kill, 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 kill. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. Nice. A to jednak był, to jednak był klata i hełm, zapomniałem o tym. Może być. Mm, mm, mm. Baram, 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 baram. Zobaczymy, jak będziemy w tym wyglądać. Na wszelki wypadek Dusiek. Fajniutko. Okej, to teraz byśmy sobie mogli powalczyć. Sprawdzimy nasze P V P. Jej! Jezu, on ma za mocne itemy. On ma takie itemy, że nikt go nie zdednie. Tylko cała grupa by musiała po niego przylecieć. A no, no chodź, no tylko. Nice! No. No. Nope. Nope. O fuck. No. O ty kurna, nie będziesz niego zabijał. Takiego nie wiedzą. Kurna, widzicie jak to jest tyry, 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 tyry. Call of Duty Gaming. O nie! Fuck! On mnie dedał! Deorganizuję tylko do ciebie nie wychodzi z gry, chyba to wiem, gówniaki. Items! Items in skill strike! Items in skill strike! Items in skill strike! No i zobaczymy, ile trwa filmik. Już pięć minutek, to w tyle. Radius. What the fuck?
Ciekawe, czy to zapierdzielimy. Tam są jakieś policzki. Mam ten zginął z tymi itemami. No ty pieku, ty kurna, wypadł stąd. Cię dednę. O fuck! Zwalił mnie jaki typ. Kurna, ja idę do nich. Motherfucker! On ma ten dobry miecz! What the fuck? What the what? I Ryba Play, pozdrawiam cię, jak to oglądasz. Widziałam twoje filmiki, fajnie, fajnie. Jak chcesz, to coś nagranie, tylko mi podaj Skype'a swojego. Okej? Okay? Chciałam to wbijać. Niektóre są spoko odcinkami. To już wynalazłem takimi dupokami. Skrzynia. Fuck. Czy ja zapomniałam, że już nie da otworzyć? Chyba nie zapomniałam, że się da. No! Fuck, polski snajper. Ty ciulu. Ja nigdy tego nie założyłem, jak to. O, zajebiście. Zajebiście. Aha, to. O ty. Jakiego nie zabiłem? Oni, oni mają lepsze P V P ode mnie. A, bo wiem, co oni mają. Oni mają... Wiem, co oni mają. Jakieś gówna. I ja nagrywam. Chodzę przez dużo jaskiń. Nawet dzisiaj jestem tu. I mam dla was takie pytanko. M- mogę wam wymyślić taką piosenkę z parodami? Tyle. Yes! Re refila zrobimy. O fuck, już nie musimy. Ale dostaliśmy powinien H P. Mamy dwadzieścia cztery H P. Gin typie.
Fuck! On miał coś jakiegoś koksa, ale zabiliśmy osobkę. Chociaż. Chociaż osobkę zabiliśmy, ile odcineczek trwa, już osiem minutek, za dwie minutki będziemy kończyli odcineczek, więc chodźmy na jakąś inną arenkę. Mamy tu dalej to? Mamy, what the fuck? Okej, to możemy się zapierdzielać. No! Jedny, jak to pierdolę. Ja mam z wami soja. No fu. Okej, ziomeczki, jeszcze raz pójdziemy na tamto. Oni chcieli ze mną sojusz. Daj chodź. Ja pierniczę. Where's your was? Fantasty? To za fantasty. Fantasty tak jak byłem. O, ja pierniczę, jak oni to napieprzają, jak oni się muszę znaleźć. On, jak on wali z dwóch metrów mnie. Jak on mi wali z dwóch metrów. Okej, ziomeczki. To koniec odcineczka. Ja się z wami żegnam serdecznie i pa pa. Pa pa!